Cześć kochani! Witam w kolejnym odcinku Kreatywnie dla Maluchów. Ponieważ mamy już marzec, a w marcu jak w garncu, pogoda zmienną jest. Nie wiem jak u Was, ale u mnie raz świeci słońce, raz pada deszcz, a nawet śnieg, później znowu deszcz i słońce i tak w kółko. Także postanowiłam, że dzisiaj e, zaśpiewamy sobie piosenkę o pająku, e, który natrafił na perypetie pogodowe. Będzie to piosenka po angielsku. Niektórzy już pewnie domyślają się. Tak, to Incy Wincy Spider, znana także pod nazwą Itsy Bitsy Spider. Obie wersje są poprawne, możecie zaśpiewać Incy Wincy Spider lub Itsy Bitsy Spider, ale dziś, w dzisiejszym odcinku zaśpiewamy wspólnie z Matyldą wersję z mojej książki z rymowankami angielskimi i to będzie wersja Incy Wincy Spider. Ale zanim wspólnie zaśpiewamy tę piosenkę, to chciałam Wam pokazać ruchy rąk do wykonania przy tej piosence. Łączymy ze sobą palec wskazujący i kciuk z kciukiem i palcem wskazującym drugiej ręki. Tworzymy taki jakby prostokąt. I teraz nasz pająk wspina się porynnie, łącząc kolejne palce do góry. Później nadchodzi deszcz i zmywa naszego pająka. Następnie wychodzi słońce, osusza cały deszcz i pająk znowu może wspinać się porynnie. A teraz zaśpiewajcie wspólnie ze mną i z Matyldą. Zaśpiewajcie razem ze mną i z Matyldą piosenkę Incy Wincy Spider.
Yeah!
Yes! Incy Wincy Spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So Incy Wincy Spider climbed up the spout again. Brawo! <laughs> Nasze dwa projekty pająkowe, które sobie wykonamy w dzisiejszym odcinku, to taki pająk matematyczny Oraz taki pająk z kartonika, którym będziemy robić wyścigi. Wyścigi pająków. Także będziemy robić dwa takie projekty. Do pierwszego projektu potrzebujecie, a właściwie do obu projektów potrzebujecie kartonu. Może być karton po butach albo karton po pizzy. Wycinamy sobie kształt owalny. Ja tutaj wycięłam małego pająka już. I do pierwszego projektu, czyli do tego pająka matematycznego, potrzebujecie jeszcze czarnej kartki papieru, którą sobie wycinamy na ten sam kształt, na który wycięliśmy karton i przyklejamy do siebie. Akurat ten nie jest właśnie wsparty żadnym kartonem, jest taki troszeczkę, ugina mi się. <laughs> Natomiast jak właśnie nakleicie czarną kartkę papieru na karton, to pająk będzie trwały. Do tego jeszcze potrzebujecie oczka. Możecie nakleić tam cztery pięć oczu, tak jak u mnie na tym pająku. Potrzebujemy korektora, żeby zrobić uśmiech pająkowi. I potrzebujemy korektora też albo białego mazaka, żeby wpisać cyferki. Do tego potrzebujemy jeszcze spinacze. Ja akurat kupiłam zwykłe drewniane spinacze i pomalowałam na czarno, żeby nogi pająka były czarne. Natomiast możecie też kupić zwykłe plastikowe spinacze, ciemne, ponieważ młodsze dzieci nie mają jeszcze tyle siły w rączkach, aby odpiąć, otworzyć spinacz. W związku z tym miały troszeczkę problem, żeby nałożyć spinacz na pająka. W grupie starszaków już nie było tego problemu, dlatego polecam albo do młodszej grupy, albo plastikowe spinacze, one się dużo łatwiej otwierają, albo takie malutkie spinacze, jak tutaj mam. Te malutkie są lżejsze. Także to ćwiczenie jest nie tylko matematyczne, ale także usprawnia motorykę małą dziecka. No i właśnie dla młodszych dzieci wpisałam tylko trzy nóżki z jednej strony i trzy nóżki z drugiej strony. Natomiast um, u starszaków możecie tak naprawdę wpisywać po pięć z każdej strony. Um, I to by było na tyle do tego projektu. Um, Natomiast do tego naszego małego pająka z kartonu <clears throat> potrzebujecie właśnie karton i czarną kartkę papieru, tak samo jak do poprzedniego projektu. Z czarnej kartki papieru wycinamy sobie paseczki.
Ja już tu kilka wycięłam. Wycinamy paseczki, które będą przyklejone jako nogi naszego pająka. Dodatkowo potrzebujecie marker, żeby zrobić słodki uśmiech pająkowi. Potrzebujecie także słomkę, ponieważ ten projekt to tak naprawdę zabawa logopedyczna, zabawa oddechowa. Kładziemy sobie takiego już wcześniej przygotowanego pająka, najlepiej dwa, ponieważ to będzie wyścig pająków. Kładziemy sobie na śliskiej powierzchni, ja tu mam taką tacę, bierzemy słomkę, no i razem z dzieckiem robimy sobie wyścigi pająków. Czyli ty i dziecko lub rodzeństwo dmuchają w pająka i który pająk będzie szybszy. Fantastyczna mm, zabawa właśnie em, oddechowa. I zwróćcie też uwagę, żeby dziecko obejmowało słomkę ustami, a nie zagryzało ząbkami. Także tak. I zobaczymy się za chwilę w części demonstracyjnej. Pa!
Korzystając z okazji, że jest to pająkowy odcinek, chciałam serdecznie pozdrowić moją dobrą kumpelę Izabelę Pajączek, a także kochanego psa o imieniu Spider, Justyny i Marcina. Pozdrawiam!